Cześć, przychodzę do Ciebie z pytaniem pod tytułem co musisz teraz usłyszeć? I zobaczmy sobie też, jaka jest Twoja aktualna sytuacja. Coś tu chciało wyjść. Okej, czujesz, że jesteś w trudnym momencie, kiedy nie czujesz prowadzenia duchowego, kiedy nie czujesz się pewnie właśnie y, sam ze sobą w tej sytuacji, w której jesteś, czy ty idziesz w dobrym kierunku, że tutaj może być y, taka właśnie, takie kwestionowanie. I myślę, że tutaj właśnie stoisz przed jakimś y, totalnym przełomem, bo jest karta y, bogactwa i takiej obfitości i cieszenia się, celebracji. I w ogóle to jest dziewiętnaście, to jest dwadzieścia, więc tak po sobie to występuje. <clears throat> Więc to jest trochę jak cisza przed burzą. Czujesz, że nic się nie dzieje i tak jakby nigdy już nic nie miało się zadziać pozytywnego, ale tutaj coś czai się za rogiem i to jest naprawdę coś wielkiego, coś, co wywróci twoje życie do góry nogami, coś, co tutaj naprawdę no, przywołałeś tą swoją wibracją, tą takim, tymi technikami, które stosujesz, jakimiś może technikami manifestacji, albo intencjami, albo modlitwami. Tutaj jest właśnie taka energia. Dziewiątka buław, więc jest ta samotność, to opuszczenie, ale takie hmm, dlatego, że, że to ma teraz tak być. Dlatego, że ty musisz a, przez to przejść sam bądź sama. No i karta gwiazdy tutaj chciała się odkryć i to jest właśnie, to też jest taka twoja ścieżka w samotności, dlatego, że jesteś kimś wyjątkowym, dlatego, że to e, po prostu tak ma być, że jesteś, e, że robisz to w zgodzie z twoim przeznaczeniem. I nie wszyscy będą chcieli iść tą samą ścieżką co ty, dlatego też możesz doświadczać tego, że ludzie cię opuszczają, że ktoś cię nie rozumie.
że wychodzisz na dziwaka i takie sprawy. Najważniejsze to to, żebyś ty właśnie szedł w to, żebyś po prostu, nawet jeśli tego nie czujesz, to jest tak naprawdę bardzo doceniane przez wszechświat, jeśli ty idziesz za swoim głosem serca, mimo że ty w ogóle tego nie czujesz czasami. No i siódemka buław tutaj jest naprawdę takie grube przesłanie o twoim powołaniu, o tym, o twojej ścieżce, że <laughs> i sąd ostateczny. Hmm. I, i czwórka mieczy teraz wypadła. Więc tutaj naprawdę mm, nie przejmuj się tym, co teraz y, widzisz dookoła siebie, bo to jest chwila i to jest, to jest tylko moment i on przeminie. I tutaj właśnie ważniejsze jest coś innego, ten taki szerszy obraz tego, który ty widzisz, który ty czujesz bardziej. Ja myślę, że ty to bardziej czujesz niż widzisz, bo tego nie ma jeszcze dookoła ciebie i to jest w twoim sercu i ty idziesz po tą zmianę, bo ty chcesz tej zmiany i to jest tak naprawdę najważniejsze. I tutaj sąd ostateczny, który w tej talii występuje pod nazwą Przebudzenie. I to właśnie jest taka energia właśnie przebudzenia w takim najciemniejszym momencie życia, to wtedy, wtedy ludzie się przebudzają, wtedy właśnie się dokonuje taka najpiękniejsza zmiana. W takim momencie, kiedy ty nie czujesz w ogóle tego prowadzenia, kiedy czujesz, że jak to w ogóle, co teraz się będzie działo, tak? Nie czujesz tego gruntu pod nogami. Hmm. I tutaj też jest o tym, żeby, żeby uspokoić swój system nerwowy, bo, bo czwórka mieczy mówi o... To jest system nerwowy, tak? Miecza. Y, umysł, y, logika i to jest właśnie to nasze takie postrzeganie rzeczywistości. To jest o tym, żeby uspokoić to, żeby się wychillować, nawet jeśli się wszystko wokół ciebie wali, kiedy wpadasz w panikę. To jest y, teraz moment dla ciebie, żebyś ty się uspokoił, chociaż jest to trudne. Ale tak naprawdę wszystko będzie dobrze, bo, bo wszechświat wie, że wszystko będzie dobrze. Twoi przewodnicy wiedzą, że będzie wszystko dobrze, że ty to przejdziesz, że tutaj jesteś właśnie rydwanem, <laughs> tylko tego nie wiesz. Rydwan to jest siódemka, a gwiazda to jest siedemnaście i jeszcze tutaj jest siódemka buławowa. Więc jesteś kimś naprawdę, kto idzie ze swoim powołaniem, kto po prostu czuje swoje powołanie i no nic go nie zatrzyma, nieważne co by się działo. Zobaczmy sobie jeszcze dalej, co tam, co tam chce wypaść.
Czwórka buław. I ja myślę, że ty będziesz jeszcze kimś, kto będzie przeprowadzał ludzi przez takie właśnie najgorsze y, sytuacje, że ty jak przez to przejdziesz, to, to będziesz mógł doradzić innym. To staniesz się takim nauczycielem, y, bo tutaj są ludzie po prostu w twoim otoczeniu, tak w przyszłości. Ludzie, którzy dużo przeszli, którzy są w takim najgorszym, y, ciemnym miejscu. No i tak naprawdę my przechodzimy przez takie najgorsze sytuacje, żeby właśnie się czegoś nauczyć. Właśnie się czegoś nauczyć i później móc pomóc drugim, <laughs> drugiej osobie, tak? Ludziom po prostu dookoła siebie, którzy przychodzą do ciebie z, po poradę. No i ty masz właśnie taką energię Królowej Denarów, czyli ukojenie, czyli uziemienie i takie, no na pewno z tym systemem nerwowym tutaj y, musisz znaleźć jakiś sposób na uregulowanie swoich emocji, bo to mm, przyniesie ci taką niesamowitą korzyść i takie niesamowite właśnie, mm, to będzie taki grunt dla ciebie. Tak jak e, ta królowa denarów, ona, ona wie, jak się uspokoić i nawet nie musi nad tym już panować, bo ma tak wbudowane to w system. I tak, jeszcze ósemka buław tutaj, więc rzeczy będą się działy i przyjdą do ciebie takie duże, takie po prostu dużo, dużo różnych <laughs> wydarzeń tutaj będzie. Więc ważne jest, żebyś się uziemiał, żebyś to umiał przetransformować w, w coś pozytywnego, te, te negatywne emocje. I te rzeczy, przez które teraz przechodzisz, to będzie taka duża transformacja po prostu tych negatywnych emocji w te pozytywne, w te, w te lekcje od życia. Będziesz później mógł wyliczyć to, że tutaj mi się udało ogarnąć to i to. <laughs> I tak możesz na przykład sobie odhaczać to, że, że ten kryzys udało mi się przejść, tak? I będziesz właśnie tą inspiracją dla innych osób. Hmm. Dziewiątka mieczy.
<clears throat> Więc no, ty tak właśnie tego nie widzisz teraz, ale to jest niesamowite, niesamowita pomoc i mm, ten lęk i ta trauma, którą doświadczają inni i ty tak samo, mm, to jakby kiedy znajdziesz to, mm, ten sposób na tą transformację, to jest naprawdę niesamowita nauka, którą możesz się dzielić z, z innymi i to jest tak naprawdę uzdrawianie tego świata, tych e, <laughs> wszystkich ludzkich serc. To jest ta transformacja tej nowej ziemi, jak <laughs> to niektórzy nazywają. Mm, czyli radzenie sobie z tymi wszystkimi traumami, z tymi, nie wiem, jakimiś P T S D, depresją i tak dalej. To jest... Ty będziesz miał to w jednym palcu i będziesz po prostu uczył innych. Tutaj też jest właśnie karta nauczyciela i doskonalenia się. Zobaczmy sobie, jeszcze jest słońce i, i szóstka mieczy. Tutaj chciała wejść. No właśnie, ta szóstka jest tak, szóstka mieczy, szóstka kielichów. To jest wybór i, i też jest umiarkowanie, więc teraz być może właśnie stoisz przed tym wyborem i każdy taki, każde takie trudne doświadczenie dla ciebie to jest taki wybór, co ja teraz wybiorę? Czy ja wybiorę panowanie nad tymi emocjami i to, że stanę się jeszcze lepszy w opanowywaniu ich i właśnie taki y, coraz bardziej doskonały, y, czy ja po prostu pójdę w to y, dowalanie sobie i, i bycie jak y, taka stara wersja siebie, którą no już nie chcę być. I, i tutaj masz w tym, y, masz taki jakby czas na ten wybór. Wszechświat ci daje przestrzeń na ten wybór. I to nic nie jest na siłę, to jest takie właśnie wszystko ukojone. I to jest właśnie ta miłość wszechświata do ciebie, że, że daje ci ten wybór. Ty możesz wybrać, czy ty chcesz się doskonalić, czy nie. Bo właśnie tutaj jest to zwrócenie się do wewnętrznego dziecka i przetransformowanie tych negatywnych emocji, albo pójście, albo odwrócenie uwagi i, i znalezienie może jakiegoś innego sposobu na takie, nie wiem, <laughs> przejedzenie tego, tak? Takie właśnie zapchanie tej dziury, którą masz w sobie. A tak naprawdę potrzebujesz się zwrócić do tego wewnętrznego dziecka i je utulić. I to jest właśnie ten, ten jedyny dobry wybór w każdym takim wydarzeniu traumatycznym. I, i tutaj jest właśnie, jest to takie ciepło wszechświata, które cię zawsze tak stawia w takim, właśnie w takiej decyzji, że, że ty zawsze masz ten wybór. To jest ta miłość. Tak już się trochę powtarzam, ale no tak czuję po prostu ten przekaz bardzo, że po prostu daję ci wybór i, i ty go weźmiesz albo nie. I też tutaj jest taki przekaz, że wszechświat wie, o czym ty marzysz i co ty chcesz y, osiągnąć i on o tym nie zapomniał, o tych wszystkich prośbach, które zostały wysłane. Właśnie tak jak tutaj y, coś za rogiem się czai, to wiedz o tym, że to nie jest zapomniane, że to wszystko, o co ty prosisz, to po prostu jest tam dla ciebie, tylko musisz y, być może mieć trochę jeszcze więcej cierpliwości, bo to przyjdzie. I być może trochę więcej takich lekcji do zrobienia tu jest dla ciebie i wtedy nawet nie wiesz, kiedy ty się staniesz tą, tą właśnie wersją siebie, która ma te wszystkie rzeczy. No bo o to w tym chodzi, tak? My się stajemy taką lepszą wersją siebie, żeby te manifestacje do nas przyszły. Że, że wtedy my zwiększamy swoją wibrację, kiedy, kiedy się stajemy właśnie tacy lepsi, doskonalsi. I myślę, że to byłoby na tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Mam nadzieję, że, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Cześć!
Dziękuję Ci, że jesteś. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to zachęcam Cię do wspierania mojego kanału. Odblokujesz tym samym dostęp do większej ilości filmów z przesłaniami z kart.